Witam Was, moje drogie raczki, na kanale Kate Wit-ch Tarot. Przesłanie na nowy tydzień dla Waszego znaku zodiaku. Pierwsza część jest dla osób w różnego rodzaju partnerstwach. Mogą to być biznesowe, mogą to być życiowe, czy też po prostu jakieś partnerstwa. Druga część dla singli, oczywiście czasówka w opisie. Pamiętajcie, że możecie zamieniać sobie tę energię. No i oczywiście pamiętajcie o tym, że nie wszystko, o czym będę dzisiaj mówiła, musi z Wami rezonować, więc bierzcie tylko to, co, co wynajdziecie, nawet jakiś mały szczegół, detal, który Wam w czymś pomoże. Pamiętajcie, że nie wszystko, tak jak powiedziałam, będzie tutaj z Wami w codziennym Waszym życiu odpowiadało. Dlatego to tak podkreślam, że ponieważ pokazują się tutaj jakieś, no, kilka różnych historii, ale takie bardzo uczuciowe niestety. No i tak jedna historia jest smutna, powiem szczerze od razu. <laughs> Smutne oczywiście to tylko karty, pamiętajcie, że to tylko na jeden tydzień, a poza tym nie musi się to w ogóle z Wami w jakikolwiek sposób pokrywać. No, to, co się pokazuje, moi drodzy, jesteście roz-, dwie osoby, królowa i król. No, no, nie ma co ukrywać, tu jest para, po prostu dwie osoby, które ze sobą idą przez, przez życie, małżeństwo. No i pomiędzy wami stoi jakaś przeszkoda, jakaś osoba, to może być mężczyzna, może być szef, nie wiem, może być ojciec, jakaś osoba, która naprawdę tutaj się kieruje bardzo taką, mo-, może być to jeszcze jakaś, powiedzmy, kontrola, jakieś prawo, autorytet, jakieś, nie wiem, coś w tym stylu. Ktoś, kto trzyma tutaj silną ręką coś, więc nie wiem, dacie mi znać w razie czego w komentarzach. Ja po prostu to, co widać tutaj w tych kartach, no to się tak klarownie bardzo pokazuje, jeśli chodzi o ten kierunek, ale zaraz jeszcze powiem o innych rzeczach. Więc to jest tylko dla tych osób, u których rzeczywiście coś się mogłoby ewentualnie dziać w tym małżeństwie czy w partnerstwie, bo nie wszyscy tutaj jesteśmy jakby w takich stałych związkach, tylko może do nich zmierzamy albo żyjemy po prostu w takim partnerstwie normalnym, życiowym. W każdym razie macie tutaj osobę, która was rozdziela, macie tutaj, czy też może was rozdzielać nawet jeśli nie osoba, tu się baran pokazuje, więc to może być jeszcze może jakaś podpowiedź, ale może być też tak, że po prostu wy sobą chcecie rządzić z jakiegoś powodu i no, nie możecie tutaj jakby znaleźć jakby dwie silne osobowości, dwie bardzo normalnie rozumiejące się na co dzień, dogadywujące, w sensie nawet macie te same Pasje, te same, nie wiem, przykładowo mówię, seriale oglądacie, jak to się mówi, zainteresowania, tak? Więc du- dużo tutaj jest między wami takiej chemii, krótko mówiąc, w ogóle, pod każdym względem. I, i w, um, <laughs> i w łóżku, tak, i w życiu, i w pasjach, i w pracy, zainteresowaniach, no w ogóle bardzo takie dwie zgrane ze sobą osoby, naprawdę macie o czym pogadać i, i tym też się tutaj kierujecie przez to wasze życie. No ale tak jak powiedziałam, albo któryś z was chce bardziej tutaj kontrolować partnera, albo jest osoba, która was tutaj niestety wprowadza w taki, w taki zamęt troszeczkę. Tutaj samo w sobie cesarz jest bardzo dobrą osobą. To jest ktoś, kto oczywiście trzyma wszystko twardą ręką, trzyma kontrolę, ale to jest też osoba, która jest bardzo życzliwa, jeśli chodzi o rodzinę, więc jest dla tej rodziny w stanie zrobić właściwie wszystko, więc nie bardzo chciałabym się tym tropem tutaj kierować, że to, że to jest ktoś wam bardzo bliski, ktoś, kto obojgu wam dobrze życzy, więc jakby tutaj, nie wiem, z jakiegoś powodu jakaś kontrola tutaj wchodzi między was. No i później to już jest krótko, jest trzy miecze, więc nie wiem, albo to może być jakiś nowy partner dla pań, tu się pokazuje, albo dla panów nowa kobieta, dlatego że no, mamy trzy miecze, więc tutaj albo chodzi o jakiś właśnie romans, który się nawiązał, albo po prostu ktoś kogoś zranił w uczuciach. I tutaj już jest jakby wychodzenie, wycofywanie się z tego, z tego ciężkiego czasu, z tego, co was tutaj raniło, rani. No, wy tutaj, krótko mówiąc, uciekacie, przeprowadzacie się, zmieniacie otoczenie, zabieracie się z tego miejsca i albo to jesteście wy dwoje, bo tu są właśnie w tej karcie sześciu mieczy pokazane zawsze właśnie, że ktoś się o nas zaczyna troszczyć, ktoś nas przeprowadza przez ten ciężki moment w naszym życiu, czy też jakąś taką ciężką sytuację, więc tutaj nie musi konkretnie chodzić o małżeństwo, w ogóle konkretnie o jakąś sytuację ciężką w waszym życiu, kiedy nie można znaleźć jakiegoś porozumienia, no i tutaj to dokładnie się pokazuje tak samo, czyli jakieś cierpienie, trzeba coś po prostu przepracować, przejść z tym do porządku dziennego, wyciągnąć lekcję, zapomnieć i iść dalej, więc no, w każdym razie ja bym powiedziała tutaj dla części z was, może się wynosicie od rodziców, od Znajdujecie swój własny dom, własne, swoje nowe miejsce. No i e, <laughs> krótko mówiąc, bardzo ładnie, dlatego że wszystko bardzo pięknie się tutaj dla Was akurat powiedzie, zakończy. Macie dziewięć kielichów, więc to jest spełnienie marzeń, to jest miejsce, gdzie chcecie i uwielbiacie być, więc same dobre, pozytywne rzeczy na Waszym horyzoncie. Jeśli tutaj nawet w przeszłości zostało coś zostawione um, niesympatyczne, nieprzyjemne, macie tutaj już um, takie krótkotrwałe to wszystko było, takie no widocznie już to za Wami się ciągnęło lub po prostu jakieś decyzje zapadły, bo um, i w Królu Mieczy, i w Królowej Mieczy zawsze są jak, jest jakaś konkretna decyzja, a którą się pokierowaliśmy nie sercem właśnie, tylko logiką, logiką i tym, co się dookoła nas dzieje, więc bardzo tak może być tutaj um, pod tym względem też, tak? No i macie głupca na koniec, więc głupiec to jest tak, karta wodnika tutaj się pokazuje. Um, Może być tak, że wy tutaj właśnie idź, no nawet nie może być tak, wy tutaj idziecie w dobrym kierunku, więc jakby zupełnie wszystko na nowo, ale w bardzo dobrą stronę, bo tutaj do, idziecie właśnie do tych dziewięciu kielichów, z której strony by nie patrzeć. Z czegoś, co odchodzicie, prowadzi was do tych dziewięciu kielichów, czyli samo szczęście, same uczuć, przepełnienie uczuciami. E, bardzo ładna, pozytywna karta. E, głupiec tak samo w tą samą stronę dokładnie zmierza, więc te dziewięć kielichów jest jakby wam pisane, więc jeśli chodzi o zakładanie rodziny, o przemieszczanie, o znalezienie nowego miejsca, będzie wszystko pozytywnie, tak jak wy byście sobie tego um, zapragnęli, wymarzyli. Głupiec to jest też dziecko, więc nie wiem, czy tutaj to ma dla was też jakiś sens, ale tutaj może być tak, że ktoś z was się dowie o tym, że spodziewacie się dziecka. Um, No bardzo, bardzo ładnie tutaj, jeśli chodzi o ten, um, ta końcówka tego tygodnia się pokazuje pozytywnie pod każdym względem, więc jakby tutaj nie macie się czym martwić. I teraz jeszcze tak króciutko przelecę wam, jeśli by nie chodziło zupełnie tutaj o to rozstawianie tych, tych dwóch osób, czyli pary małżeńskiej, powiedzmy, czy partnerów. W Królowej Mieczy, moi drodzy, macie tutaj um, uważ, jakby uważać na osoby, które mają cięty język. Ktoś, kto wam może dopiec słowami, bo tutaj się pokazuje kobieta, która będzie tak próbowała właśnie robić, więc dużo takich, takich ry-, ciężkiej ryposty na różne rzeczy się pokazuje, więc nie dajcie się tutaj wciągać w jakieś takie nie, um, jakby to powiedzieć najlepiej, nieporozumienia, bym powiedziała kłótnie w szczególności, dlatego że tutaj się te kłótnie pokazują, macie kilka tych mieczy tutaj, więc jakby taka energia ta mieczowa tu się utrzymuje dla Was. W szczególności tutaj uważajcie, abyście, gdybyście to wy byli taką osobą, która tutaj zacznie właśnie, bo tak może też być, że to wy jesteście tutaj osobą, która jakby przez te emocje wasze troszeczkę was przerosną i wy tutaj właśnie w stosunku do tego lidera, do tej osoby, którą powinniście jakby szanować i nawet w takim sensie tutaj do tej osoby podchodzić, no z jakiegoś powodu was tutaj emocje poniosą i niestety właśnie tu się tym zranieniem to będzie kończyło. To może być wasz szef nawet, to nie musi być ktoś z rodziny, to może być wasz szef, więc tutaj uważajcie, bo możecie, no traf, jak to się mówi, trafiła kosa na kamień, tak? Więc tutaj może być tak, że niestety, bo on jest bardzo silny, to jest tak silna osoba, która nie ustępuje, ktoś, na kogo nie można wpłynąć swoimi decyzjami, opiniami, um, sytuacjami, więc tutaj jest ktoś, kto trzyma kontrolę, ale dlatego, żeby się właśnie kierować tą logiką, tą prawdą, tym właśnie nieugięciem. To jest taka osoba tego typu, nie ma tutaj poczucia humoru, no ale jakby wy też nie pokazujecie tutaj za bardzo jakiejś takiej energii, kiedy um, jesteście skłonni do tego, żeby tutaj coś obrócić w żart i później z tego wyjść, nie właśnie sięgając po to, po to zranienie, tak? No nie macie kogoś łatwego tutaj między sobą, ale tak jak powiedziałam, wy sami też jakby nie sprawiacie wrażenia, że ta, do takich osób też należycie. Um, Samo sedno tego wszystkiego mówi o tym, żebyście tutaj działali mądrze, logicznie i właśnie bez emocji, dlatego że tutaj też jesteście takimi osobami, które właśnie łatwo jest zranić i to się bardzo do waszego znaku zodiaku pokazuje. No i niestety, jakkolwiek byście nie byli silni, bo tu się pokazuje, pokazujecie jako ktoś silny, ktoś, kto właśnie um, jakby rzeczywiście wie, co, co robi, wie, czego chce. Tutaj łatwo was właśnie zranić jakimś niepotrzebnym wplątaniem się w jakieś takie dyskusje zupełnie, no tak jak mówię, niepotrzebne. I tutaj będziecie jedyne, co będziecie widzieli jako, jako sensowne wyjście z sytuacji, to właśnie przeprowadzka. Tutaj jest też podróż dla was, tu jest jakieś odejście, przynajmniej zmiana otoczenia na jakiś czas, ale wszystko jakby no, wróci do normy, wróci do takiego ładu. Um, I tak jak powiedziałam, na horyzoncie tu się Wam pokazuje coś bardzo porządnego emocja, emocjonalnie, spokojnie, materialnie spokojnie, fizycznie. Satysfakcja się pokazuje. Dla części z Was tutaj jest pokazane, że będziecie, nie wiem, wchodzić na jakiś wyższy etap waszego partnerstwa, czyli mogą to być dla osób, które jeszcze nie są w związku małżeńskim, jakieś zaręczyny, jakieś małżeństwo, jakieś zamieszkanie z kimś, może dla osób, które tylko pod kątem biznesowym są ze sobą partnerami, tutaj też się pokazuje to, że będziecie bardzo ładnie um, tą energię nakręcać, dlatego że tu się pozytywnie to dla Was zakończy, więc pozytywnie jeśli chodzi o pracę, o biznes nowy, o każdego rodzaju nową drogę. No i tak jak mówiłam, tutaj się jakieś dziecko pokazuje, więc nie wiem, czy to jest myślenie o dziecku, to też może być właśnie jakby rozwijanie tego swojego biznesu, no czy po prostu przyjdzie do Was wiadomość tego, że będziecie no, planować właśnie roz, rozwinięcie tej Waszej rodziny. Na wierzchu talii macie rycerza monet, więc tak, pierwsze to, co macie zrobić, to być wytrwal, wytrwałymi w tym, do czego dążycie, cierpliwymi, bardzo zrównoważonymi. Dajcie sobie czas na to, co chcecie osiągnąć, uzyskać, nic na siłę, nic na przyspieszenie. Bardzo ładna karta, jeśli chodzi o plany na przyszłość. Ktoś tutaj idzie do przodu, ale właśnie tak konkretnie, bez jakby bujania w obłokach, tylko właśnie na jakichś konkretach tutaj opieracie to swoje życie i właśnie dzięki temu wy będziecie rzeczywiście, odnajdziecie ten spokój, tak jak, tak jak tu jest pokazane. To jest nowa droga, nowe wejście w coś takie bardzo odważne, bez strachu, bo w głupcu on się tutaj właściwie niczego nie boi, dlatego że ta jego wyobraźnia jeszcze o tym um, konkretnie życiu, w tym nowych tematach nie za bardzo jest jeszcze um, na tym poziomie, na tym etapie, kiedy trzeba się bać, kiedy to jeszcze wynika tutaj, czy ja sobie poradzę. Tutaj nie ma tej energii, on dopiero zaczyna tutaj w coś wchodzić i to może się oczywiście wytworzyć czasem, ale w tym momencie jesteście bardzo pozytywnie ustawieni, nastawieni, no i, i bardzo dobrze, bardzo słusznie. Także tyle mam dla Was, moje drogie raki, na tą pierwszą część dla osób w partnerstwie. Zapraszam teraz wszystkie single, no i zobaczymy, co się tutaj dla tych naszych singli pokazuje na ten tydzień. Jestem bardzo ciekawa. <laughs> Witajcie single, moi drodzy. Przekładam karty już potasowane. Zobaczmy, co się dla Was, moi drodzy, pokazuje na ten nowy tydzień. No i oczywiście życzymy sobie samych pozytywów, jak zawsze. Drogie raczki single. Równowaga.
O, macie jakieś wiadomości tutaj, odkrywanie jakiejś prawdy Wam się pokazuje, decyzje, które będą prawdopodobnie właśnie dotyczyły tego, czego się dowiecie. A karta świata, pięknie macie podróże, ale też jakiś nowy etap w Waszym życiu się tutaj rozpoczyna. Pazia mieczy macie, więc tutaj są różne, różne tematy, ale jak dla Was, no i cesarz się pokazał jako karta, która już była tutaj w tej pierwszej części, więc kontrola nad naszym życiem, ale równocześnie też i duże wsparcie od kogoś, kto jest bardzo takim silnym charakterem i silną osobą w naszym życiu, więc tutaj już sobie od razu dopowie-, dopowiedzcie sami, któż to jest. Czy to jest wasz ojciec, czy to jest wasz boss, czy to jest wasz zwierzchnik pod jakimkolwiek no, temacie, pod jakimkolwiek kątem, tak? Ale też może tutaj być, powiedzmy, nie wiem, dziadek, lider, mentor, ktoś, kto jest dla was niesamowicie istotny, może nawet nie być z waszej rodziny, z waszego otoczenia, ale zawsze może to być nawet wręcz osoba, która, której słuchacie, nie wiem, w telewizji, w internecie, ktoś, kto wam naprawdę tutaj wkłada dobrze do głowy takie same dobre, pozytywne rzeczy, do tego kieruje wami jakby w taką dobrą, konkretną stronę. Także tutaj jest dużo pięknej takiej energii zrozumienia i kontroli nad swoim życiem. No ale tak od początku macie kartę umiarkowania, więc tutaj wam się strzelec pokazał. Tu, tu macie raka, macie barana, macie koziorożca pokazanego i tyle, i to by było na tyle. No oczywiście jeszcze tutaj dodatkowa karta pokazuje pannę. No i rybki macie też jeszcze tutaj pokazane w, jeszcze pod spodem, ale już nie będę, nie będziemy tak wszystkiego wyciągać, bo może to być wręcz aż za dużo. W każdym razie od karty umiarkowania zaczynacie. Karta umiarkowania to trzeba tutaj troszeczkę tak zerknąć na to swoje życie, zatrzymać się po pierwsze, złapać równowagę, spróbować przepracować niektóre tematy, które, z którymi do tej pory jakby, ja powiem tak, odkładaliśmy coś na, na, na później, co chwila i to się tak już uzbierało, że w tym momencie już nie macie innego wyjścia, tylko po prostu w końcu trzeba tutaj stanąć e, z prawdą w oczy i zacząć nad tym pracować. No pomoże Wam w tym to, że Wy jesteście osobami, które naprawdę w każdej takiej nawet trudnej sytuacji potrafią sobie poradzić. Kiedy Wam te warunki nie sprzyjają, Was to w ogóle nawet nie specjalnie nie potrafi zmartwić, jakby nie rezygnujecie w takich trudnych sytuacjach, w, równy, w, w trudnych warunkach. Wy potraficie tutaj naprawdę popracować nad samym sobą, ale równocześnie nad samym, samą. Oczywiście to już sobie odmieniajcie, ale też te warunki Was jakby nie przerażają. Tutaj jesteście w stanie nad wszystkim pięknie zapanować i trzymać tą równowagę.
Tu jest bardzo też często wsłuchiwanie się w swój głos wewnętrzny, więc też zwróćcie na to uwagę, bo może coś Wam, nie tylko sny Wam mogą coś podpowiadać, nie tylko jakieś takie, powiedzmy, coś, co usłyszycie zupełnie nie słuchając, tak bym to chyba naj, najkonkretniej można to przetłumaczyć. No, wsłuchiwanie się po prostu w to, co jest dookoła nas, tak jak powiedziałam, nie słuchając, ale wy to usłyszycie. Karta kapłanki, więc tutaj macie pokazaną albo osobę, jak wiadomo, może przeważnie to jest kobieta, kobieta, która jest bardzo się kieruje wiedzą, zaufaniem, ale też i jakby nie stara się ingerować w wasze życie sama z siebie, więc tutaj jeśli wy nie przyjdziecie do tej osoby, nie zapytacie, ona tutaj nie będzie, nawet wiedząc, co się dzieje, nie będzie tutaj jakby sama z siebie wychodziła, żeby się w, w wasze życie wtrącać, tak? Wtrącać, wciskać, nie wiem, doradzać, niepytana. Ale ta karta często się pokazuje w takich wypadkach, kiedy nie znamy jakiejś prawdy i ta prawda właśnie tutaj zostaje od, y, odkryta, więc tutaj przyjdzie coś do Was y, i słusznie, dlatego że Wy będziecie tutaj postawieni przed jakimiś decyzjami, których Wy nie możecie podjąć. Zupełnie nie możecie tutaj, wręcz odpychacie to od siebie, udajecie, że w ogóle jeszcze um, brakuje Wam jakichś informacji. No oczywiście to się z kapłanką pokrywa, bo i tak może być, ale to jest taka karta, kiedy my wiemy już tą inaczej odpowiedź na to pytanie, wiemy, jaka ta decyzja powinna być i Wy sami zresztą wiecie, co Wy chcecie zrobić, co powinniście zrobić, ale jakby czekacie jeszcze na odpowiedni moment. Po pierwsze, myśląc, że jeszcze tutaj coś wpłynie w, nie, w najbliższym czasie i to się wszystko odmieni, nie będzie trzeba podnosić, podejmować tej decyzji, ale też jakby wy sami nie chcecie tutaj jakby tej decyzji też ruszać z miejsca. Wy wolicie tutaj, żeby to los do Was przypchnął, ktoś to inny powiedział głośno, niż Wy tutaj macie być tą osobą, na którą spadnie ta odpowiedzialność właśnie za to, że Wy podjęliście tą decyzję. W pierwszej części, drogie raczki, mieliście dziewięć kielichów, więc tam jest na horyzoncie szczęście, dobrobyt, bardzo pięknie uczuciowo, emocjonalnie, spełnienie swoich marzeń, bo dziewięć kielichów to jest karta marzeń, a Wy tutaj macie coś bardzo podobnego, jakby wygraliście dwie dziewiątki, które są najlepsze, jeśli chodzi o karty tarota, co do dziewiątek oczywiście.
Bo tutaj macie, moi drodzy, dziewiątkę monet, czyli jakby zabezpieczenie finansowe, bardzo fajne poczucie stabilnej energii emocjonalnej, finansowej, biznesowej, praca, nauka, no może niekoniecznie uczucia. W uczuciach tutaj jest jakby troszeczkę odbieganie od tych uczuć, jakby nie chcemy się tutaj za bardzo pakować w coś, co, co nie czujecie w tym momencie, że wam przyniesie więcej szczęścia niż macie w tej chwili, więc jakby takie racjonalne podchodzenie do tematu i jakby nie naginanie jeszcze tych wszystkich rzeczy, które innym osobom może jakby sprawiają przyjemność, tak bym to powiedziała. W każdym razie tutaj się czujecie bardzo zadowoleni, bardzo spełnieni i jakby, tak jak powiedziałam, nic wam dużo nie brakuje, poza tą drugą jeszcze osobą, z którą byście ewentualnie tutaj jakby dopełnili ten cały cykl, czyli dziesięciu monet, ale w tym momencie dziewięć jest dla was jak najbardziej fajne. Teraz macie kartę świata, więc tutaj zawsze się podróże pokazują, takie dalekie, często zagraniczne, ale druga rzecz to jest to, że wy tutaj jakiś sukces osiągnęliście, dopełniliście jakiegoś tematu, do, tak jakby, um, no, karta świata to jest ostatnia karta Wielkich Arkan, czyli to jest ostatni moment, ostatni krok, który zrobił głupiec w swoim um, cyklu, do którego, w drodze, którą musiał zrobić, ok, w tym swoim życiu, więc jakby wy tutaj też dosięgnęliście już te, tego nieba, tych gwiazd i e, z tym się żegnacie, ok? Z wielką radością, tu jest sukces, tu jest spełnienie, tu jest um, często nowa droga w ogóle, którą już zaczynacie właśnie z tą radością, że w końcu od czegoś się uwalniacie, wchodzicie w coś zupełnie nowego, po nowemu, po swojemu, inaczej, ok? Dlatego, że już macie tutaj, to jest karta, kiedy mamy ogrom doświadczeń, ogrom wiedzy, um, no zabezpieczenie takie, um, jeśli chodzi o przeszłość, tak? Wiecie już, co, co może jeszcze przyjść do Was, co, czego można się spodziewać, może w tym sensie, co na Was może czyhać, co Wam przynosi szczęście. Wy tutaj macie bardzo dużo takiego zrozumienia samego Waszego otoczenia i swojej osoby równocześnie. Teraz mamy pazia mieczy i tutaj mamy tak, albo jakieś umowy, tutaj też się pokazują takie nagłe podejmowanie jakichś decyzji, więc to możecie mieć tutaj właśnie z tą podróżą. W każdym razie tutaj macie zwrócić uwagę na to, żebyście byli przygotowani, jeśli, nie wiem, macie coś w ostatniej chwili zaplanowane, powiedzmy wycieczkę wykupioną. Tutaj nie zapomnijcie czegoś z domu zabrać, typu paszport, nie wiem, dokumenty jakieś, coś, co będzie Wam potrzebne tutaj w tej podróży. No i na koniec macie cesarza, więc jest, ja bym powiedziała dla Was konkretnie to jest niesamowita kontrola tego Waszego życia, dojście do jakiejś pozycji, w której Wy się już dobrze czujecie, jesteście bardzo taką konkretną osobą tutaj już pokazani. A nie musi to być też energia tylko i wyłącznie tej karty, tego, gdzie wy się znaleźliście, ale no tu się zawsze w cesarzu pokazuje jakiś, jakaś, chciałam powiedzieć, starszyzna, tak? Ktoś, kto jest rzeczywiście wiekiem dosyć starszy od was, ale no i mężczyzna, ale też tutaj jest ktoś, kto no może dużo wam pomóc w tym waszym życiu. Ktoś, kto może nie jest jakby osobą z poczuciem humoru, ktoś tutaj nie jest raczej taka ponura osoba, ale nie, nie do przesady. Ktoś, kto lubi rządzić, ktoś, kto jakby nie, nie ma wpływu na tą osobę, to otoczenie zewnętrzne, jego to nie obchodzi, on tutaj wie, jaką ma swoją wartość i um, czym się kieruje i co go doprowadziło właśnie tutaj do tego stanowiska, które zajmuje, więc jakby nie ma tutaj w nim um, obaw, lęków, tutaj to, to w ogóle nie ma takiego tematu tutaj dla tej osoby. Macie też jakiegoś śledzika tutaj na waszych plecach, więc i dla panów, i dla pań oczywiście. Tutaj jest jakby ktoś was, może to są kontakty jakieś internetowe też, bo tutaj w karcie świata to się pokazuje, więc może ktoś was po prostu przegląda. Nie dlatego, że was śledzi tylko i wyłącznie, może ktoś po prostu jest was ciekawy, z jakiegoś powodu zainteresowaliście tą osobę. No pod kątem taki, takiego właśnie zauroczenia, nie wiem, jakiegoś takiego ciekawości, spełnienia swojej ciekawości na waszym um, punkcie, tak? E, chyba tyle. Myślę, że już wszystko wam powiedziałam. Pamiętajcie o tym spokoju, bo to jest bardzo podobna karta tutaj do tej, do tej, tutaj macie kartę spokoju, uzyskania takiej pewności siebie. W karcie pustelnika to jest poszukiwanie swojego nowego ja, nowej drogi, takie przyświecamy sobie tą drogę, którą idziemy, podążamy tym światłem, które od nas bije wręcz, czyli taką czystością umysłu, taką logiką, takim naprawdę kroczeniem. Każdy krok dla was ma niesamowitą wartość i wy tutaj jakby wręcz będziecie się karmili tym każdym krokiem w swoim życiu, bo on będzie tak bardzo przemyślany, że może być tylko i wyłącznie doprowadzić was do czegoś bardzo pozytywnego i konkretnego. Wyciszajcie się, korzystajcie, może czasami trzeba troszeczkę też tutaj dać sobie luzu, odpocząć, odizolować się od telefonów, komputerów, tarotów. <laughs> Oczywiście, bo te taroty też wam się pokazują, więc zwróćcie na to uwagę, żebyście się tak nie zawieszali może. Um, Przynajmniej na jakiś czas. Ściskam Was mo- mocno, moje drogie raczki. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego Wam życzę. Pozdrawiam serdecznie i tych dziewięciu monet Wam życzę i tej, właściwie wszystkiego Wam życzę, tych podróży, tych e, solidnych, konkretnych ludzi wokół Was i e, odkrywania jakichś e, albo siebie, albo jakichś tajemnic. Trzymajcie się. Udanego tygodnia.